Witam Was serdecznie po przerwie świątecznej w nowym roku. Życzę Wam jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam taką historię, która się wydarzyła w sklepie. W sklepie spożywczym, a jakim to nieważne. Byłem na małych zakupach i chodzę między regałami. Szukam tam czegoś, już nie pamiętam czego, mniejsza z tym. To jest nieważne, historia jest ważna. Też ważne jest, gdzie jest moja skropka. Haha. Jest. I łażąc między tymi regałami, dzwoni telefon. Dzwoni znajomy, odbieram i zaczynam z nim gadać dosyć długo. Oczywiście po polsku, bo ja jestem z tych Polaków, co między sobą w Anglii rozmawiają po polsku. No i po skończeniu rozmowy podchodzi do mnie starsza para, starsza, no po 50 mogli mieć, Anglicy i pytają się mnie tak. Czemu, dlaczego ja jestem w Anglii, a nie walczę o wolność mojego kraju? Tak ich słucham, mówię, ale mówię, ja nie jestem z Ukrainy, ja jestem z innego kraju w ogóle. Ale tam też dzieją się, jak ona to powiedziała? Dosłownie chcę wam powiedzieć, są walki. Ale mówię, gdzie są walki? W Polsce są walki? Nie ma żadnych walk. W Polsce nie ma żadnego konfliktu i dlaczego mam jechać <laughs> walczyć gdzieś, nie? No, bo powinieneś bronić swojego kraju. A ja mówię, o czym pani mówi? Ja powinienem swojego kraju bronić? Oczywiście. Jak będzie taka sytuacja, to będę bronił. A teraz, no, jest spokój i... Ale spadają tam już te jakieś tam pociski czy coś. No, zdarzył się wypadek, jakiś tam incydent, bo było to blisko granicy, 6 km. No to powinieneś walczyć. Gościu to samo koło mnie. Podszedł jeszcze syn, młodszy, 30 bodajże lat, tak jak na niego patrzyłem, koło 30. I uczą mnie i mówią mi, że ja mam jechać do swojego <laughs> kraju walczyć. Tak na nich patrzę, mówię, coś z nimi nie tak jest, nie? A ja mówię do nich, moi drodzy, czy wiecie, gdzie leży na mapie Polska? To nieważne, gdzie leży, ale to jest blisko, to ty musisz iść walczyć.
Dobra, mówię, już przestałem z nimi rozmawiać. Mówię, dobra, kończę tą rozmowę, bo się śpieszę, życzę wam miłego dnia. Nie, nie, no chodź, porozmawiamy jeszcze chwilę. Ten młody ziomeczek, ten ich syn, jak się okazało. I pytam się ich, czy wiesz, gdzie leży Rosja na mapie, czy wiesz, gdzie leży Polska, czy wiesz, gdzie leży Ukraina, jesteśmy sąsiadami. A konflikt jest właśnie na Ukrainie. Ale dlaczego Polska nie walczy? A on mówi, słuchaj kolego, jakby konflikt był w innym kraju, w Hiszpanii, to ty byś pojechał walczyć też? To to samo jest, ale Ukraina, Rosja, Polska, ten sam język macie i mówicie w tym samym języku. Ręce mi opadły. Mówię, nie mówimy w tym samym języku. Rosyjski, ukraiński i polski to są trzy odmienne języki w ogóle, nie? Ale tak samo brzmią, na pewno się rozumiecie. Mówię, nie, nie rozumiemy się. Uwierz mi, że się nie rozumiemy i kurczę, zamykam ten temat, życzę wam miłego dnia. Okej, tobie też miłego dnia. Normalna dyskusja, bez żadnej tam spiny, normalnie sobie gadaliśmy i jak społeczeństwo młode tutaj jest, młode i nie tylko, jest wyedukowane, jeżeli chodzi o kraje, co się dzieje. Coś tam w telewizji usłyszą, przekręcą i naprawdę aż ręce opadają. I tak wracałem do domu, tak sobie o tym myślałem. Co oni mają w głowach ci ludzie, że tak myślą? Oni myślą, że w Polsce białe niedźwiedzie chodzą po ulicach pewnie. Że jesteśmy tak zacofanym państwem, oni tak niektórzy myślą, że jest taka bida, że my no przyjechaliśmy do nich pracować, no to coś nie tak. A jedzie jeden z drugim Anglik, oczywiście broń Boże, ja to nie chcę nikogo obrazić, ale taką miałem sytuację i wam opowiadam. Aż <laughs> normalnie nie wiedziałem, co mam opowiedzieć. Myślałem, że ktoś mnie wkręca, jakaś ukryta kamera. Bez jaj, nie? No, naprawdę nie wiedzą. Oni, niektórzy myślą, że rosyjski, ukraiński, polski to są te same języki. Już się z tym spotkałem, jak pracowałem w pierwszej mojej firmie. Rozmawiałem z menadżerem i on myślał, że to jest ten sam język, rosyjski, ukraiński. Jak już powiedziałem, myśleli, że my władamy tym samym językiem, bo to przecież podobny jest język. No. No niestety, no w szkołach nie wiem, czego uczą ich w szkołach. Ja miałem na geografii, gdzie leży Anglia, gdzie leżą inne kraje, no uczyłem się tego. A tutaj, moi drodzy, nie wiem, co to się stanęło. Tak, to właśnie chciałem wam opowiedzieć, bo tak tkwiło mi w głowie. Taka drobnostka, no ale tak to się <laughs> wydarzyło i mówię wam, dzielę się z wami, z moimi drogimi widzami w nowym roku taką sytuacją, nie? No. Jak ludzie są wyedukowani.
Tak, tak, tak są niestety. Ostatnio oglądałem sondę, nie tylko w Anglii, ale też w Polsce, że takie proste pytania zadawał koleś, nie, a ta młodzież to nie wiedziała nic. Może jakaś tam jedna osoba była taka kumata i wiedziała, nie wiedziała, kto jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, kto był prezydentem Stanów Zjednoczonych, co się dzieje na świecie. Oni nic nie wiedzą, tylko iPhone, iPhone. Że to telefon idzie z tym telefonem, idzie z tym telefonem i nam nie wejdzie. Boże kochany, Jarek, znowu marudzisz. Nie marudzę, mówię jak jest. Mówię jak jest, moi drodzy. To nie jest żadne narzekanie, tylko co tu się stało? Opowiadam wam tą historię, która mi się przytrafiła. No i tak to niestety wygląda. Niektórzy myślą, że te trzy kraje są razem i po prostu wszyscy mówimy tym samym językiem. Momento. Zajrzymy do pieca. Dzisiaj chleb trochę mniejszy, ale nie najgorszy. Nie najgorszy. Otworzę drzwi, bo się uduszę. Sorry, że uciekłem z kadru, już jestem. Czy to mi się nagrywa? Tak. Nagrywa się. Piszcie, gdzie spędzaliście ten nowy rok. Jak tam impreza się u Was udała. U mnie było spoko. Na spokojnie. Miałem gdzieś wyruszyć, ale niestety nie wyruszyłem. Paryż. <laughs> Ale co się działo w Paryżu teraz, nie? Takie akcje, ale nie żałuję. Spokojnie spędziłem sobie nowy rok z żoną, można powiedzieć, w chałupie. Tak to, moi drodzy, powiem. Tak. Dzisiaj jestem, można powiedzieć, pierwszy dzień w pracy. Trochę czuję się, że utraciłem kondycję <laughs> po tym obżarstwie świątecznym, że człowiek się obje tego wszystkiego, trochę złotych gazowanych się wypiło, no i teraz trzeba wrócić do formy, której nigdy nie było. <laughs> Łyk wody. Wasze zdrowie. Dzisiaj miałem dużą produkcję, szczególnie forem żytnich. Taką produkcję tych forem żytnich miałem, że kurczę, nie miałem tylu forem. Nie miałem tylu forem, żeby zamiast zrobić 16, zrobiłem 12, bo 12, bo jak przyjdzie młody menadżer, zamiast sprawdzić wokół, co się dzieje w piekarni, to on nie wie, co się dzieje w piekarni i po prostu pisze. Pisze na kartce, a kartka wszystko przyjmie. Tutaj mam produkcję. No i robię, nie?
No, jak już wspomniałem, pierwszy dzień byłem bodajże, macie odcinek, byłem odświeżyć kwasy, tak zwane startery, jeden kwas, starter a kwas to jest coś innego. Może zrobię Wam odcinek na ten temat, zobaczymy. Zajrzę, bo mi się chleb zjara. Otworzymy. Chleb piękny, jak zawsze. Nie muszę Wam pokazywać, bo wiele razy Wam to pokazywałem. Moi drodzy, piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale, jaki temat mam poruszyć przy rozkminie, przy bagiecie. Dzielę się z Wami moimi historiami z życia, które są naprawdę bardzo ciekawe. Niektóre może mniej, niektóre więcej, ale ta była godna opowiedzenia Wam, moim drogim widzom, tak jak Was nazywam. Życzę Wam jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. Jak macie zdrowie, to się cieszcie, bo ono jest najważniejsze. Trzymajcie się, subskrybujcie, kliknijcie łapkę w górę, zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza. Ja uciekam do pracy, trzymajcie się, na razie, cześć!